Więc tak, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Bóg powiedział do mnie, że to będzie rok dziwnych dzieł Bożych w Polsce. Pierwsze, co powiedział, oczywiście jest to za sprawą mojej służby, ale także generalnie Duch Święty będzie się poruszał w Kościele w Polsce, czyli wszędzie tam, gdzie są ludzie nowonarodzeni, w, w podobny bardzo sposób. To zależy oczywiście, jak ludzie będą się do tego odnosić i poddawać, ale generalnie dziwne dzieła, czyli Bóg będzie działał dziwne rzeczy pośród ludzi Bożych w nieszufladkowy sposób. Zauważyłem, że religia w tym kraju po prostu i ludzie w tym kraju, w ogóle nawet niby niereligijni, szufladkują Boga. Szufladkują go w taki sposób, że po prostu wiedzą lepiej, jak Bóg działa, że Bóg nie może działać w taki sposób, wszędzie to jest szatan. I to samo było z Jezusem Chrystusem. Kiedy On działał, nazywali go, wyzywali go od Belzebubów. Więc generalnie tutaj będzie takie coś, będzie nasilenie tych działań w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I tutaj przejdźmy do słowa. To słowo dzisiaj było w internecie. Gdzieś tam dane dla was. Czekajcie, gdzie on jest. To, to mamy Księga Izajasza dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden. Tutaj sobie poczytamy. Więc te słowo bazuje na tym, Bóg mi dał słowo, Księga Izajasza dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, Brytyjka na przykład. Pan bowiem powstaje jak na górze Perazym, jak w dolinie Gibeon się uniesie, aby dokonać swojego dzieła. Niesamowite jest jego dzieło, aby wykonać swoją pracę. Dziwna ta jego praca. Dziwna ta praca. Więc generalnie Bóg pokazuje mi, że w tym czasie będzie dokonywał takiej dziwnej pracy. Dziwne to znaczy, że będzie robił dziwne rzeczy, które ludziom się nie mieszczą w głowie. Jest to spowodowane tym, że ludzie zbyt mocno uważają, że wiedzą, kim jest Bóg, jak On działa i zamknęli Boga w szufladce. Więc Bóg mówi, a pokażę wam, że w ogóle nie możecie zamknąć mnie w szufladce. Ja rozumiem, że są prawdy Boże i tych prawd Bożych się nie obchodzi, bo to są po prostu pewne prawdy stałe, których się nie zmienia. Ale ludzie nie zamknęli Boga w prawdach Bożych, bo On się sam w nie zamknął, tylko po prostu ludzie zamknęli go w swoim własnym, wyimaginowanym, jakby oni stworzyli sobie własnego Boga i tak naprawdę większość tych ludzi, czy nawet wszyscy, którzy to zrobili, nie spotkali się z żywym Bogiem, ponieważ stworzyli sobie imaginację Boga, dopasowując to, co chcą do siebie i dlatego też nie mogli się nawet nawrócić, bo nie wiedzieli też do kogo, rozumiesz? Tak jakby wielu ludzi w Polsce mówi, wierzę w Boga, a to nie jest prawda, ponieważ wierzą w siebie. Stworzyli sobie, słuchajcie, stworzyli sobie własny obraz Boga, a zatem wierzą w siebie.
Bo wierzą we własnego Boga, którym samym są, bo Bóg taki nie jest. Bóg jest jeden, Bóg ma charakter, Bóg jest, ma jedną prawdę, więc Bóg będzie działał teraz dziwy, będzie tworzył jeszcze większe, żeby ludzie po prostu, jedni ludzie będą zgorszeni, inni ludzie będą przez to zachwyceni, żeby nie dawać szufladek. I będzie to trzymać ludzi Bożych w takim byciu elastycznym. Dalej. Poprzez te dziwy będą działy się także cuda. Te cuda będą doprowadzać ludzi do pokuty, więc jest to rok dziwnych rzeczy w Polsce, dziwnych dzieł Bożych w Polsce, ale także będzie to rok pokuty. Coraz więcej ludzi, naprawdę tak jakby otrzymałem, że dwadzieścia, od dwudziestu lat nie, nie, nie było takiego silnego poruszenia w Polsce, jak będzie teraz. Będzie to spowodowane tym, że coraz większe grono ludzi, ateistów, katolików, tych, którzy nie, słysza, nie słyszeli o Jezusie Chrystusie, bo to było zamknięte w kościołach, Słowo Boże i cuda Boże będą się roznosić na tych ludzi, wśród tych ludzi. I ci ludzie będą dostępywać nowonarodzenia. Będą po prostu coraz więcej tych cudów, będzie taka kumulacja, czyli przynajmniej dwadzieścia lat z tego, co ja otrzymałem, nie było takiej, takiego poruszenia, jak będzie w tym roku. I to oczywiście nie jest spowodowane tym, że Bóg nagle zaczął się poruszać magicznie, tylko to jest spowodowane tym, że właśnie służby Boże, w tym moja, weszły w posłuszeństwie dalej, działamy szerzej i dlatego jest kumulacja w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Będzie jeszcze szersze działanie tych dziwów i cudów, które będą powodować pokutę wśród ludzi, czyli ludzie będą radykalnie poddawać się Bogu, jak, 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 jak nigdy wcześniej przez ostatnie dwadzieścia lat. Ludzie będą radykalnie szukać Jego obecności, ludzie będą radykalnie szukać Jego prawideł, Jego nauki i będą chcieli radykalnie prezentować własnym życiem te nauki, będą po prostu radykalni za Bogiem. Ludzie opuszczą także szeregi religii w tym roku, bardzo dużo tych ludzi będzie. Będą, będzie to rok obfitych zbiorów od właśnie ponad dwudziestu lat w Kościoła w Polsce, czyli Kościół w tym roku wzrośnie bardzo, bardzo mocno. Jest to, Bóg dał mi słowo tutaj, Dzieje Apostolskie trzy trzy. I tutaj mamy tak, i to jest też w Biblii zauważalne. Dzieje Apostolskie, rozdział trzeci, werset trzeci i jest napisane tak, że był tam człowiek, a wnoszono pewnego mężczyznę, chromego od urodzenia, którego każdego dnia sadzano u bramy świątyni zwanej Piękną, żeby wychodził do świątyni i prosił o jałmużnę. Czyli wyszedł sobie gościu chromy, który prosił o kasę. Gdy zobaczył Piotra i Jana, jak mieli wejść do świątyni, prosił ich o kasę. A Piotr, przypatrując się mu wraz z Janem, powiedział: spójrz na nas.
Oto więc spojrzał na nich uważnie, spodziewając się, że otrzyma coś od nich. Widzisz, czyli oni nie chcieli nakarmić biednego, w cudzysłowie. <laughs> Ale co zrobili? Wtedy Piotr powiedział, nie mam srebra, lecz to, co mam, ci daję. W ogóle to jest bardzo ważne, lecz to, co mam, ci daję. Kościół zacznie wzrastać w autorytecie. Ludzie myślą, że ja jakby odprawiam jakieś hipnozy albo coś, bo to przecież Bóg musi w chmurze zadziałać, kim ja jestem. Nie, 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 lecz to, co mam, ci daję. Słuchaj, Piotr powiedział, to, co mam. Nie jak Bóg zechce. To, co mam. Nie jak Bóg cię zechce uzdrowić, tylko to, co ja mam, ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa z Nazaretu wstań. I ten gościu wstał. Ująwszy go za prawą rękę, podniósł go i natychmiast wzmocniły się jego nogi i kostki. I to się stało. I później Piotr głosił ludziom Ewangelię. I on wyszedł, chwalił Boga, lecimy dalej, a wszyscy ludzie to widzieli, widzieli go i zaczęli chwalić Boga. I to doprowadziło, tutaj trochę przeskoczę, Piotr później opowiada, co tutaj się stało, opowiada Ewangelię o Bogu Abrahama, o tym, że oni wyparli sprawiedliwego. Po prostu głosi im Ewangelię, czyli po cudzie Piotr zaczął głosić Ewangelię, mówi, że w, w, przez wiarę w imię Jezus to się stało i powiedział im, że Bóg wypełni to, co zapowiedział i podsumowując swoją wypowiedź powiedział, dlatego pokutujcie i nawróćcie się, aby wasze grzechy były zgładzone. I tu jest kolejny punkt. Cuda i dziwy doprowadzą do radykalnej pokuty ludzi. W tym roku bardzo mocno, bardzo wielu ludzi będzie radykalnie podążać za Bogiem. Dalej. Te cuda i dziwy doprowadzą do radykalnej pokuty, ale także doprowadzą do prześladowań. Tak w Polsce. Tak jak widzicie wiele hejtów na, pod moim profilem, ludzie po prostu nie mają bladego pojęcia o Bogu, ci, którzy hejtują w ogóle zupełnie. Oczywiście część z nich jest ateistami, ale część z nich e, po prostu mm, są ludźmi religijnymi. Więc będzie, niestety, niestety tak to po prostu działa. Więc cudowne działanie Boże doprowadzi do pokuty, ale także doprowadzi do wzrostu prześladowań. E, Więc będzie jeszcze więcej hejtu w internecie, będzie podział w, w rodzinach ludzi. E, Niestety. Będzie się działo tak, że ludzie, którzy jakby małżeństwo, jeżeli jest jakieś, bo Bóg nie uznaje związków jakichś tam, tak jak dzisiaj są jakieś dziwne związki, więc to, to jest nieprawda, narzeczeństwo jeśli już, ale jak, jak, są, jak jest związek małżeński, który nie idzie razem w Bogu w jednym jarzmie, czyli w jednej nauce, w jednej myśli, to będą coraz bardziej się od siebie oddalać, jeżeli nie będą chcieli pokutować. W sensie ta druga osoba, która nie chce, tak? Ta jedna będzie szła właśnie w tej pokucie, czyli będzie coraz mocniej z Bogiem chodzić, a ta druga, jeżeli nie będzie chciała pokutować, będzie się oddalać, więc będzie po prostu podział w rodzinach i będzie także niezrozumienie w społeczeństwie.
Na to dał mi Bóg cytat Marka dziesięć dwadzieścia dziewięć. I tutaj jest napisane: <clears throat> Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie ma nikogo, kto by opuścił dom, braci, siostry, ojca, żonę, matkę, dzieci, pole ze względu na mnie i ze względu na Ewangelię, aby nie otrzymał stukrotnie więcej w tym czasie domów, sióstr, braci, matek, wśród prześladowań. Wśród prześladowań. A zatem każdy realny wzrost Boży wiąże się ze wzrostem w, w, w prześladowania. Nie ma czegoś takiego, że jest super Boże działanie i jest mega fajnie, w ogóle nic się nie dzieje. To nie jest Boże działanie. Bóg obiecał, że kiedy będzie przychodzić, jakby kiedy będzie coraz więcej rzeczy się działo w Jego imieniu i ludzie będą doświadczać cudów, będzie coraz więcej prześladowań. To jest po prostu, co my, jakie my dzisiaj mamy prześladowania? No ten hejt w internecie, mogą się pojawić ludzie na spotkaniach, którzy będą czynić jakieś burdy. Tak jak powiedziałem, mogą w rodzinie powstawać ludzie przeciwko tym, którzy będą chcieli pokutować. Ehm, oczywiście będzie część rodziny, która także będzie pokutować i całe rodziny przyjdą do Chrystusa, ale jeśli nie przyjdą, będzie radykalna między nimi różnica. A zatem, i z tego wychodzi kolejny punkt, nastanie coraz większy podział między religijnością a wiarą. Czyli w Polsce do tej pory jakby jest utrzymywane, że najwięcej jest katolików w Polsce. To jest po prostu jak dla mnie już bzdurą. Najwięcej jest ateistów. <laughs> Jak dla mnie, z tego co widzę po komentarzach, to najwięcej jest ateistów. Oczywiście zaraz po tym, bo, bo, bo ludzie jakby katolików statystycznie jest najwięcej, ale generalnie z tego co widzę, to są po prostu ateiści, którzy tradycyjnie chodzą do kościoła. I teraz ci ateiści, którzy tradycyjnie chodzą do kościoła, nagle jak widzą moje filmiki, to nagle w nich coś wzburza, jakby byli obrońcami wiary. To, co jest w ogóle dziwne. No ale tak to jest. I teraz tutaj w tym roku będzie coraz większy podział. I teraz ci ludzie, którzy będą pokutować i będą szli za Jezusem tak realnie, będą wierzyć w Jezusa naukę, będą wierzyć w prawidła Boże, będą wierzyć, będą wypędzać demony, będą uzdrawiać chorych, będą czynić uczniami. Dlatego coraz więcej ludzi będzie to poznawać, bo nie będzie jeden Tomek, czy kilka osób, czy kilkanaście w Polsce, ale będzie coraz szersze grono ludzi, którzy realnie będą nie tylko doświadczać w domu mocy zmartwychwstałego Jezusa, ale będą szli i będą działać na ulicach i będą ludzie tam doświadczać mocy zmartwychwstałego. To wywoła właśnie tą pokutę i prześladowanie i to wywoła także podział w rodzinach albo też pojednanie, zależy od tego, kto będzie pokutował. A to dalej wywoła radykalny podział, bo religia nie ma nic wspólnego z Bogiem.
I tu będzie w tym roku, będzie bardzo mocno widoczne. Pamiętajcie, kochani, kto ukrzyżował Jezusa Chrystusa? Jezusa Chrystusa ukrzyżowała religia. Ja wiem, że tłumy podjęły tą decyzję, ale to religijni ludzie przekabacili tłumy. To religia. I widzicie, i to się nie zmieniło. Dzisiejsza religia jest kontra prawdzie Ewangelii. Tak było, jest i będzie. Kiedyś byli faryzeusze, dziś mamy nowoczesnych faryzeuszów, którzy znają Biblię. Nie mówię, że to są wszyscy księża, bo tu nie o to też chodzi. Tu są wszyscy znawcy Biblii, którzy lepiej znają Biblię od wszystkich innych, a tak naprawdę nigdy w życiu demona nie wyrzucili, nie? Czyli jakby nie praktykują podstawowych prawd, a wszystko wiedzą lepiej. Więc nastanie coraz większy podział i ludzie będą widzieć, że wiara w Boga jest czymś innym niż religia, bo wielu ludzi zostało w Polsce okłamanych i myślą, że kiedy mówi się słowo Jezus, to tylko im się kojarzy to z wyznaniem katolickim, które po prostu, mm, które po prostu gdzieś tam ludzie sobie wyobrażają, że będą teraz musieli na klęczkach do Boga przychodzić, a poznają, że jest coś więcej. Tutaj mi się obsówka zrobiła, zaraz sobie włączę monitorek. Na spokojnie już jestem. Mój psztyczek się wy- wywiązał. Ale mamy kolejne pół godzinki, więc, więc tak to będzie. Ale co z tego będzie bardzo dobre dla nas? Te prześladowania, to wszystko, co się będzie działo, wzmocni tak naprawdę, rozpędzi działanie Boga. Jakby to tak nazwać. Czyli dzięki prześladowaniu, dzięki ty, tym wszystkim, temu całemu, tam gdzie ogień, tam i dym się mówi, więc dzięki temu całemu ogień Ducha Świętego spowoduje dym, a dzięki temu, że będzie dym, to prześladowania są jak wiatr. I otrzymałem taką wizję, że prześladowania będą jak wiatr, czyli zamiast ognia Ducha Świętego, który już mamy, będzie pożar. Pożar. Żeby nastał pożar, musi być czynnik tlenu, tak? Czyli wiatr najlepiej i ogień. I wtedy jest pożar. Jest to nie do ugaszenia. I tak samo widzimy w Biblii, że kiedy oni stworzyli jakby swoją enklawę w dziejach apostolskich, to przyszły prześladowania i tak naprawdę Słowo Boże y, zaczęli ludzie głosić po całym świecie i dlatego dzisiaj w Polsce też mamy y, Ewangelię, ponieważ prześladowania poniekąd to były jakby pewnym elementem tego. I dlatego te prześladowania, które będą, one stworzą y, tak naprawdę jeszcze y, większe pole do działania. Będzie to działało w ten sposób, że hejterzy, którzy będą komentować na Facebooku bądź na mediach społecznościowych, co już się dzieje, będą jeszcze bardziej napędzać mechanizmy społecznościowe. Dzięki temu Facebook, YouTube, Twitter i inne portale społecznościowe będą udostępniać nasze filmiki ludziom niewierzącym i ci będą mieli tak naprawdę pole do popisu, czyli dzięki wam, hejterzy, za to, że jesteście. Więc przyjaciele, żebyście wiedzieli jakby jak to jest. Czyli będziemy mieli taki pożar, a nie tylko ogień Boży. Alleluja. Niech ktoś powie alleluja z wierzących. Będzie pożar. Więc nadchodzi pożar, ale wśród prześladowań. Pamiętajcie, to nie jest tak, wiesz, nie bawimy się tutaj w czyste gierki, <clears throat> jakieś, yy, jakieś, jakieś głodne kawałki. Tutaj będzie po prostu pożar. Yy, więc co masz zrobić ty, jeżeli chcesz jakieś mieć wskazówki w tym czasie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Po pierwsze, jeżeli jesteś osobą wierzącą, to opamiętaj się, przyjdź do Boga, yy, pokutuj z jakichkolwiek kompromisów, zobacz jaka jest prawda, wejdź, w, zobacz moje nauczania, playlistę, yy, fundamenty wiary. Yy, po prostu opamiętaj się, tak? Folgowałeś sobie jakiś czas albo, yy, albo, albo nie podchodziłeś na sto procent do tego wszystkiego, to podejdź jako wierzący na sto procent do prawdy swoje, swojego sto procent. Nie musisz mieć mojego sto procent, nie musisz być zaraz misjonarzem. Po prostu na swoje sto procent zacznij poddawać się prawdzie. Wyjdź z kompromisów, nie bój się, postaw wszystko na Chrystusa, postaw wszystko na twoją nową tożsamość. Jesteś nowy w Chrystusie, nie wracaj do starego jak świnia. Bądź po prostu, zaufaj Bogu, bo z zaufania wychodzi odwaga, więc im bardziej ty będziesz ufał Bogu, tym bardziej będziesz odważne kroki stawiał. I dlatego właśnie jeszcze żyjesz w kompromisie niektórzy z was, bo jeszcze boicie się, że na przykład coś stracicie, tak? Że mam męża, który mnie bije tylko w niedzielę, albo który pije tylko raz w miesiącu, ale tak naprawdę jest okej. Nie, po prostu wszystko doprowadź na, do te kompromisy wszystkie wyrównaj prawdą. Jeżeli nie wiesz, czym jest prawda, zgłęb najpierw prawdę. Zobacz, jakie są nauki Jezusa. Wyjdź z kompromisów, a moc spadnie na twoje życie. Zacznij też, Duch Święty wskazał mi, że masz zacząć dobrze zarządzać czasem. Wielu ludzi z was diabeł będzie chciał atakować w taki sposób, nie że demony tam demony, tylko po prostu nie będziecie mieli czasu. Diabeł będzie chciał, żebyście zajmowali się pierdołami w tym roku jeszcze mocniej, więc teraz postaw na zarządzanie czasem. Ustanów sobie, że będziesz dobrze nim zarządzał, że będziesz robił nauczania. Nie rób tego na spontanie, zrób to mądrze, nie spontanicznie, jak ci się zechce robić nauczanie. Nie, stosuj to jak lekarstwo. Jest napisane, że Słowo Boże jest lekarstwem. A zatem lekarstwa się bierze z zaleceniem lekarza raz, dwa lub trzy razy dziennie, rano, po południu i wieczorem. No to rób nauczanie Tomasza Dorożały albo czytaj Słowo Boże raz, dwa lub trzy razy dziennie, po pół godziny, po godzinie, po piętnaście minut, nie wiem, wybierz sobie i po prostu wtedy zdyscyplinowanie, a nie jak mi się chce. I zobaczysz, jak to zmieni twoje życie, bo na, na przykład moje nauczania są bardzo praktyczne i to radykalnie zmieni.
twoje życie, jeśli oczywiście będziesz w to wierzył i pójdziesz za tym. Dalej, przygotuj, przygotuj swoją psychikę na prześladowanie, czyli okej, ja rozumiem, fajne to jest, w ogóle wiesz, uzdrowienia są, cuda są, wow, dzieje się coraz lepiej, proroctwa są, w ogóle żyje się w świecie naturalnie ponadnaturalnym, wypędzanie demonów, widzenie w duchowej rzeczywistości, sny, wizje, wszystko, aleluja. Ale to będzie się rozwijać wśród prześladowań, więc przygotuj się mentalnie na wojnę, tak? Czyli ja nie mówię, że masz oczekiwać jakichś ataków i masz się bronić, bo tu nie o to chodzi, bo nie walczymy z ciałem i krwią, nie walczymy z człowiekiem, tylko masz wiedzieć, że się w to nie bawimy i będą prześladowania. To nie jest tak, że ty to wymodlisz i powiesz w imieniu Jezusa prześladowania precz. Nie, Jezus obiecał prześladowania, więc nie masz prawa modlić się przeciwko prześladowaniom. Prześladowania mieć będziecie, powiedział Jezus, jest to jedna z jego obietnic, a zatem powinniśmy wszyscy powiedzieć na to amen, bo tak to się rozwija. I właśnie prześladowań nie mają lukierkowe kościoły, nie mają ludzie, którzy nie mają mocy. Tam nie ma prześladowań, zauważyliście? Tam jest wszystko, tylko pomódlmy się, miejmy nadzieję, tak, może Bozia zechce, coś zrobi i nic się nie dzieje. A jeżeli już ktoś realnie występuje w mocy i autorytecie, to kundalini, duch hipnozy, oszust, zwodziciel, kłamca, zdzierca. Tak samo mówili o Jezusie, tak samo mówili o apostołach i tak samo będą mówić o was. Tak samo mówią już o mnie i tak samo będą o was mówić co niektórzy. Nie mówię szukajcie prześladowań, ale mówię bądźcie przygotowani. To nie jest gra, więc jakby nie mów sobie, kurde, wzrastam w Bogu, miało być coraz lepiej, oczekiwałem lżejszego życia. Nie będzie lżejsze życie, ty będziesz mocniejszy, więc będzie ci się wydawało, że jest lżejsze życie, ale tak naprawdę będziesz miał ciężej się w życiu, rozumiesz? Bo będzie więcej prześladowań, będzie więcej różnych innych rzeczy, ale ty będziesz mega, mega silniejszy, jak będziesz poddany temu wszystkiemu, co tutaj powiedziałem wcześniej i dzięki temu będziesz czuł się niesamowicie, bo ja na przykład mam coraz lepszy rok. dwa tysiące dwudziesty drugi był bardzo dobrym rokiem, a dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie jeszcze lepszym rokiem niż był dwa tysiące dwudziesty drugi, ponieważ u Boga jest wszystko z chwały, z chwały, z wiary, z wiary, więc ja oczekuję tylko lepiej. Jednakże wiem, że to się wiąże z coraz większymi prześladowaniami i niemniej ja jestem coraz bardziej silniejszy i to samo e, będziesz miał ty. Dalej. Czyń konkretne kroki wiary w tym. Jeżeli już chcesz pokutować, jeżeli już zarządzasz własnym czasem dobrze, jeżeli już przygotowany jesteś na prześladowania, to czyń kroki wiary. Wielu ludzi, którzy mnie słuchają i tutaj jest bardzo duże, jakby mam tutaj wzmiankę do wierzących, wielu ludzi z was jest za granicą. Uciekło tam dla pieniędzy. Ja to bardzo mocno czuję od kilku tygodni, żeby wam to powiedzieć. Pokutujcie. Pieniądze to jest demon, mamony. W sensie nie pieniądz sam w sobie, tylko ta chęć yy, takiego, wiecie, że człowiek jest w stanie dla pieniądza naprawdę wiele zrobić. Przeprowadza całe rodziny, w ogóle wszystko, żeby mieć lepiej. A wiecie co?
Dla mnie i dla Boga, Bożego człowieka wszystkim jest Kościół, a nie kasa. Człowiek wierzy, że może zarobić wszędzie. Człowiek Boży wierzy, że może zarobić wszędzie. I tutaj mam: czyń radykalne kroki wiary, realnie decyduj w swoim życiu zgodnie z naukami. Znam ludzi, którzy zrobili sześćset moich nauczań, a nawet wspólnoty jeszcze nie mają i jest to w pierwszych kilku nauczaniach. Znam ludzi, którzy zrobili pięćset nauczań, a nawet chrztu w wodzie nie mają, bo dalej siedzą w rzymskim katolicyzmie i dalej twierdzą różne rzeczy, no ale przecież słucham ciebie. Tu nie o to chodzi, żeby mnie słuchać. Tu o to chodzi, żeby być, być posłusznym i na te posłuszeństwo, jeżeli ono jest oczywiście z miłości, spada moc, a nie na teorię. Teoria nadyma. Więc czuję, że jest wielu ludzi, którzy przypatrują się mojej służbie i chcieliby e, mieć takie podobne życie, ale są za granicą i uważają, że no dla nich nie ma jakby rozwiązania. Oto daję ci dzisiaj rozwiązanie. Przeprowadź się do nas. Wow, Patryk, dzięki za pięć dyszek, piąteczka. Prze- dzięki za wsparcie służby, alleluja. Przeprowadź się.
Patryk. pięćdziesiąt złotych. Pomyślności.
Dzięki, dzięki wielkie na nowy rok. Więc przeprowadź się. Nie, chyba że masz tam jakąś wspólnotę przebudzeniową, nie wiem, nie mogę jakby ci polecić niczego gdzieś tam za granicami, bo no mamy w Holandii, yy, no a reszta jeszcze nie, no i w Azji i w Indiach, ale to raczej tam nie mieszkacie. Więc generalnie na razie niczego nie mogę polecić, więc co możesz zrobić? Są dwie opcje. Założyć wspólnotę i być we współpracy z nami, jeżeli chcesz oczywiście naprawdę wzrastać w prawdzie, albo przeprowadzić się, czyli rób nauczania tak mocno, ale pamiętaj yy, i tak długo, aż w, sto, w tobie narośnie ten gniew taki, że nie masz wspólnoty. Miej na tyle odwagi w sobie, z miłości oczywiście Bożej, która jest w tobie, jak jesteś wierzący, że zrobisz ten krok, że nie będziesz po prostu już więcej sam siebie ściemniał. Szczególnie to słowo mówię nie do ludzi nowych, którzy mnie słyszą drugi raz, albo trzeci, albo dziesiąty, tylko do ludzi, którzy mnie oglądają już od, wiesz, dwóch, trzech lat albo coś i cały czas robi, zrobiliście już wiele nauk, a tak naprawdę no, są jakieś przełomy, ale oczekiwałeś czegoś więcej. To ja już ci odpowiadam, dlaczego tak jest, ponieważ w praktyce jesteś dalej dzie- dzieciątkiem, rozumiesz, noworodkiem, jesteś jakby na początku tej drogi. Bo chociaż teorii to masz pełną głowę. Dlaczego? Bo nie masz nawet wspólnoty przebudzeniowej. Ja mu nie mówię o byle jakiej wspólnocie religijnej, bo to cię zje. Ja mówię o przebudzeniowej. Miej na tyle odwagi, żeby się przeprowadzić i żeby Bogu uwierzyć, że będziesz miał kasę w Polsce. Zaświadczam wam, że jest to możliwe. Są ludzie w naszej wspólnocie w Gdańsku, którzy ot- otworzyli i spółkę i mają się coraz lepiej i to wszystko zaczyna coraz bardziej się napędzać, bo po prostu wierzą, rozumiesz? Nie musisz spieprzać za granicę. Wiecie, że to jest duch biedy. Ja też kiedyś byłem za granicą i co? Później człowiek pracuje przy pomidorach, na zmywaku, przy jakichś różnych rzeczach, a tam magistrzy, inżynierzy przeprowadzają się i bardzo mało kto z nich, są ludzie oczywiście, którzy to robią, to ich to nie dotyczy, pracują w swoich w ogóle zawodach. Po prostu pracują albo na zmywakach, albo w teskach, albo gdzieś w jakichś takich pracach, które są tak naprawdę poniżeniem. Nigdy by się w Polsce za takie, tego typu prace nie, nie wzięli. No ale, że kasę dają od razu na start siedem, osiem, dziewięć tysięcy na dzień dzisiejszy, no to kurczę, aleluja. Jakie aleluja? Odgradzasz się od kościoła, odgradzasz się od przełomów, odgradzasz się od rodziny, odgradzasz się od wielu rzeczy dla pieniędzy. Przestań, pokutuj. Albo znajdź wspólnotę przebudzeniową, albo po prostu yy, zbuduj wspólnotę razem z nami, co jest oczywiście to możliwe tylko jeżeli masz realne prowadzenie Boże, a nie takie gadanie, albo po prostu się przeprowadź gdzieś, gdzie ty chcesz, w, w rejon wspólnoty, którą sobie sam wybierzesz. Ja polecam oczywiście nasz ruch Kościół Chrześcijan Pełnej Ewangelii Obóz Boży. I tam uwierz w to, że naprawdę z Bogiem dasz radę. Bo widzisz, można pieprzyć o Bogu głodne kawałki, jak to pięknie Bóg zacznie działać, aleluja, przyjdzie przebudzenie, aleluja, przyjdzie ruch Boży, a będziesz siedział w domu i się bał. To nie tak działa. Rusz swoje cztery litery. Więc po prostu czyń kroki wiary, realnie decyduj z tymi naukami. Możesz także się przeprowadzić do wspólnot z naszego zespołu. Pełną listę znajdziesz na w w w kropka obózboży bez polskich znaków kropka p l. Aleluja. Myślę, że to tyle, więc to jest słowo prorocze na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dziwnych dzieł pańskich, dziwnych cudów pańskich, rozszufladkowania, takiego wow, mind-blowing, gdzie będzie coraz więcej cudów, coraz więcej nawróceń, coraz więcej pokuty, coraz więcej prześladowań, coraz więcej ognia, który zamieni się w pożar. Jednak, żeby to było, potrzebujesz, Kościele, wziąć się w garść i realnie poddać się Bogu. A do ludzi nienawróconych, którzy nie znają Jezusa, po prostu przyjdźcie do Boga, zobaczcie, jaki On jest dobry, przyjedźcie na dotyk nieba, doświadczcie cudów. Nie musicie pokutować na razie, jeżeli chodzi o zmianę życia, po prostu przyjdźcie, doświadczcie. Wiem, że religia zryła wam berety, yy, wiem, że naopowiadano wam głodnych kawałków o Bogu. Przyjdźcie, po prostu doświadczcie. Nieważne, czy jesteś ateistą, buddystą, czy adwentystą, czy człowiekiem, nie wiem, hinduistą, świadkiem Jehowy, mało ważne. Jeżeli chcesz doświadczyć cudu, przyjdź na dotyk nieba. Alleluja. Okej, jakoś poszło. trzydzieści sześć minut. Zobaczę, co tutaj mamy za komentarze w ogóle. Więc błogosławię was tym na wieczór. Miejcie dobry wieczór. Zacznijcie ten nowy rok na pełnej petardzie, w pełnym oddaniu się Bogu, Duchowi Świętemu, bo tak naprawdę nic więcej nie mamy prócz to. Pamiętajcie, że wszystko jest dla was możliwe, jeśli tylko będziecie poddani Bogu i Jego prawdzie. Więc błogosławię was tym. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia już we wtorek o godzinie dwudziestej i w czwartek o godzinie dwudziestej i w piątek o godzinie dwudziestej na TikToku wtedy. Pa, pa.